Witamy na kanale Betclic. Teraz z nami Daro Lew, tuż po swojej walce z Filipkiem, niestety przegranej. Na początek zapytam, jak w ogóle samopoczucie, bo widać było, że te ciosy na pewno odczułeś.
Po przegranej nigdy nie mogą być jakieś takie wesołe, bo ja tam nie cieszę się z porażek. Powiem tylko tyle, że Filipek trafił, wygrał, zasłużenie, gratuluję mu i tyle, no.
Możesz nam teraz zdradzić, jaki miałeś plan na Filipka?
Cały czas kontrolować go tym lewym, lewy, podwójny lewy, jak on wchodził i to robiłem. Widzę, że tam dużo ciosów doszło. Myślałem, że w końcu go już mam, bo już był dosyć rozbity. No ale poszedł tam gdzieś ten jeden ten cios i to gdzieś mnie trafił gdzieś tu.
O, widać, widać.
Także w takie czułe miejsce, no i trochę mnie...
Skroń, czyli...
Ale kurde, powiem szczerze, że ja myślę, bo tam kurwa była taka sytuacja, że ja podniosłem, bo ja się nie poddałem, w tej walce się nie poddałem i podniosłem ręce i prawdopodobnie, znaczy ja tego nie pamiętam już tak mi miga, że prawdopodobnie ręce mi opadły w dół. I mi się wydawało, że wiesz, że jak ja zrobię tak i podniosę do góry, to sędzia mnie puści. No ale przerwał walkę, nie?
Masz pretensje do sędziego?
Nie mam pretensji do sędziego absolutnie, bo on to widział z perspektywy sędziego lepiej niż ja, bo ja byłem już naruszony, także tylko z tego, co ludzie mówią, nie?
Jak ci powiem szczerze, oglądając to tutaj na Telebimie u nas w Mediarumie, to było widać, że no już tak na nogach jakby chodziłeś na boki, ciężko było ci utrzymać równowagę, że moim zdaniem prawidłowa decyzja sędziego, bo zdrowie zawodnika zawsze musi sędzia stawiać na pierwszym miejscu.
No tak, oczywiście, tym bardziej, że ja już mam swój wiek i wiadomo, że sędzia jest od tego, żeby sędziować i nie będę tu wchodził w kompetencje sędziów. Sędzia jest od tego, żeby sędziować, także
Daro, mimo twojego wieku to nie jeden by chciał tak się ruszać i wyglądać.
no, dlatego pomimo tego, że przegrałem, no to są, dużo jest fajnych takich komentarzy, no ale porażka jest porażka, także nie ma się z czego cieszyć, no.
Mam nadzieję, że się nie załamujesz.
Nie załamuję się, mam już, tak jak mówię, mam podpisany kontrakt w federacji innej i zobaczymy, kto będzie tym przeciwnikiem. Na razie jeszcze nic nie mogę zdradzić, nic nie wiem, ale ja to bym chętnie tu w fejmie wyjaśnił jeszcze Natana, także też mi chłop zaszedł za skórę.
A Natan powiedział, że już macie przyklepaną walkę.
A to ja nic na ten temat nie wiem, może tak jest, może nam Natan wie kurwa więcej. <laughs> Ja w każdym bądź razie nie uciekam od takiej walki i chętnie kurwa się z nim zmierzę, nie ma problemu, nie ma problemu.
Zapytam jeszcze o twoją jakby przyszłość taką najbliższą. Odpoczynek, czy powrót szybki na matę? Jak to będzie wyglądało? Czy praca?
Teraz wiesz, teraz chciałbym odpocząć chwilę, bo to troszeczkę tam z czasu spędziłem na macie. Tym bardziej, że to było K1, to inne treningi całkowicie.
Najbardziej kontaktowe tak naprawdę.
Najbardziej kontaktowe, a ja tak bardziej jestem zawodnikiem MMA, nie ma się co oszukiwać, więc to było dla mnie też fajne doświadczenie, taki experience, które na pewno będzie jakoś tam w przyszłości będzie działać, także mam nadzieję, że to jeszcze mnie bardziej popchnie do przodu, nie? Bo ludzie mówili mi z branży, którzy tam trenerzy czy menadżerowie mówili, że to była naprawdę bardzo fajna walka.
Miałeś okazję gdzieś tutaj na backstage'u rozmawiać z Filipkiem po walce?
Nie, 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 nie mieliśmy okazji rozmawiać.
A zła krew do niego nadal jest, czy już opadła?
Wiesz co, gdyby mnie on przeprosił, to ja bym mu podał rękę i ten, a tak to wiesz, no gratuluję mu i tyle, no wygrał zasłużenie i tyle.
Ostatnie pytanie, czy jest ktoś, z kim walczyłeś w swojej karierze i chciałbyś się koniecznie zrewanżować?
Na pewno chciałbym jeszcze rewanż z Marcinem Najmanem, nie? To na pewno mnie ta porażka boli. I zobaczymy, jak teraz ta walka, jak ta walka przebiegnie między Murańskim a Marcinem. I chciałbym z Marcinem, no rewanżu, no nie ma się co oszukiwać. To ta porażka mnie boli, także zobaczymy, no. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży.
Nie przedłużamy. Dziękujemy bardzo. Leć.
Dzięki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Wow!